Jakie jest rozwiązanie? Bezdomność? Czy naprawdę o to chodzi? Proszę Państwa, jest autorką muzyki do niezapomnianych wielkich przebojów. Małgośka, którą śpiewała Maryla Rodowicz, Tańczące Eurydyki Anny German, czy Bądź gotowy dziś do drogi Haliny Frąckowiak. Wszyscyśmy nucili te piosenki. Dzisiaj Katarzyna Gärtner, bo to o niej mowa, sama potrzebuje pomocy. Zapraszam do obejrzenia reportażu Joanny Frydrych.
Tu niestety, tu jest niekomfortowo.
Katarzyna artystyczne plany na przyszłość, ale jeszcze większe wyzwania stawia przed nimi codzienność. Co chwilę muszą zaliczać kolejne testy na wytrzymałość. Autorka muzyki do wielkich widowisk muzycznych i wielu przebojów zawsze słynęła z dobrej ręki do talentów.
Mój wysiłek idzie w co? W to, co napisać, jaką muzykę, w której ten talent się objawi. Małgośka. Marylka śpiewa w studio, a ja mówię, wiesz co, Marylka, ty musisz zaśpiewać jak murzyn na chrypie tę górę.
On nie jest wart jednej łzy.
Z German nie wyciągnęłam, jak zaśpiewała Eurydyki, to, to było objawienie. Objawienie. To była taka góra wokalu, taki power, że ludzi po prostu zamurowało. Ten baranek w kościele, to on jest mój baranek. Poszło pod strzechy, proszę bardzo.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Kazimierza pamięta się za Tomaszka z Nocy i Dni, lubi się za Tomasza z Barw Szczęścia, a Katarzyna ceni go za to, że jest. Od dziesięciu lat są razem.
Ja prosiłam bardzo Kazia, bo przecież to jest proste, tylko ludzie nie umieją, kobiety nie umieją prosić. No, aniołku, no sprowadź mi kogoś, kto jest byłby dla mnie darem, a ja dla niego. Ja dla Kazia z miłości założyłam teatr tutaj w domu, to jest Kazia teatr.
Tak powstał Teatr Muzyczny Blustrada z siedzibą w Starym Młynie, który Katarzyna i Kazimierz długo remontowali, aż stał się ich domem, studiem i miejscem pracy. Niestety, zaledwie się tu wprowadzili, a pewnej mroźnej zimowej nocy cztery lata temu doszło do zwarcia instalacji elektrycznej i wybuchł pożar. Zdążyli uciec w pośpiechu, ale prawie wszystko spłonęło, resztę zniszczyła woda. Odszkodowania nie było, bo ubezpieczyciel odmówił ubezpieczenia domu pokrytego dachem z papy.
Po tym naszym nieszczęściu yy, ja myślałem, że w ogóle po prostu się już w życiu nie pozbieramy. Nie pozbieramy się, bo to jest w ogóle jak, jakiś kosmos. Ale no, przejdźmy może dalej. Ta nasza budowa trwać będzie bardzo długo. Długo będzie trwać, bo to jest przede wszystkim związane też z tak zwanym dopływem y, finansów. Po prostu żyjemy ze sztuki. A więc to, co ja zarobię w filmie, czy to, co ja zarobię, czy moja żona y, napisze jak, jak, jakąś tam muzykę, jeżeli ktoś zamówi, no to te wszystkie pieniądze wkładamy w dom. To jest taki dom, który my budujemy, w sensie staramy się odbudować, zrobić w sensie pracy twórczej dla młodych ludzi. Oni przyjeżdżają, oni tutaj nagrywają, oni mają szansę rozwoju.
Praktycznie na zgliszczach spalonego domu trwały próby do mszy Missa e Gia Santo, skomponowanej przez Katarzynę, wyreżyserowanej przez Kazimierza i zaśpiewanej przez artystów Blustrady podczas święta kanonizacji Jana Pawła drugiego.
Ja to tak naprawdę robię dla Kasi. Poważnie, ja to robię dla Kasi. A ponieważ ona sama sobie nie da rady. A, a, no i ja ją kocham. <laughs> Po prostu. No i już.
Pewnie szybciej szłoby wszystko do przodu, gdyby nie kolejne nieszczęścia. Katarzyna miała udar.
Wstać, chodzić, zrobić parę kroków, to jest wszystko problem. Problem, mówić to jest problem. I niestety to jest to, że muszę uważać bardzo, nie denerwować się, nie brać do siebie wielu rzeczy, nie będzie, nie zagramy, nie wyjdzie, odpuścimy. I to odpuszczanie, a przedtem nie odpuściłam. Tylko musiałam zrobić i musiało być perfekcyjnie. I ta perfekcja człowieka gubi.
Zgodnie z teorią, że dobro przyciąga dobro, sporo dobrego już się wydarzyło.
Jeden zadzwonił, że ma kamieni kupy. Ja mówię, biorę. Kanapy mi przynieśli, dostałem w prezencie. Dostałem fotel, na którym siedzę. Obdrapany trochę, ale jak się go pomaluje i <laughs> obije, to będzie jak nowy, ale jest wygodny.
Czego nie ma, trzeba wymyślić. Każdy tani pomysł jest na wagę postępów w remoncie, choćby małymi krokami.
Tu jest kilka moich mistrzowsko wykonanych, jakby to powiedzieć, udoskonaleń. Szpilki z lasu.
Leżą, leżą, za darmo, gniją. To są kolki sosnowe, przeważnie i świerkowe. I pomiędzy ten kamień a te deski wsypaliśmy jedenaście ogromnych fur szpilek sosnowych, a jest mi ciepło. Dlatego, że to jest stary sposób. Ta część domu nie ma prądu, więc chodzę kuchennymi drzwiami. W domu tylko część pomieszczeń mają jakiś prąd. Bo ciemku nie jestem w stanie wejść. Ale przecież nie, nie zrobimy wszystkiego, słuchajcie. Dzieci się pomysł, łóżko, kupiłam materac, mam palety za darmo i postawiłam na tym, a palety zastąpimy nóżkami i łóżkiem, jak będziemy mogli. Boże. Ale słuchajcie, śpi się wytwornie i bardzo ładnie. Moja, to, <laughs> moja toaletka to jest jedno lustro, stanowczo mi wystarcza.
Fundacja Jaś i Małgosia z Łodzi na co dzień zajmuje się dziećmi z autyzmem, ale kiedy dowiedzieli się o sytuacji pani Katarzyny, nie mogli nie zareagować.
Przyjechaliśmy dzisiaj do roboty. Jeżeli chcemy, żeby ona jeszcze kiedyś zagrała na fortepianie, to musimy działać teraz. Nie możemy zacząć działać za miesiąc, za dwa, za trzy. To musi być już teraz. Walczymy teraz z czasem. Kasia na początku nie to, że nie chciała pomocy, ale nie chciała mówić o tym, co ją spotkało. Bo mówienie o chorobach to nie Kasia. Ona naprawdę jest niesamowicie silną osobą, a ja przy każdym kontakcie z nią ładuję się tą jej energią, taką fajną, pozytywną.
Jezus Maria.
Cześć, Kasiu.
No nie. Słuchajcie, na widok was i kwiatów jestem, cześć. Paulinka, słuchaj, ale mam dobre wieści dla was, słuchajcie. Od kogo to jest?
To jest od nas wszystkich.
Od fundacji?
Od fundacji. Jest mi, jest mi, jest mi strasznie, strasznie miło panią poznać.
O Jezus. Ale słuchajcie, jak się nazywasz?
Naprawdę. Marcin jestem. Czuję się...
Ach, ty jesteś, a ja jestem Marcin, widziałem ciebie.
Tak. Czuję się strasznie skrępowany, ale jest mi bardzo miło. No nie wiem, no, no.
Dlaczego? No dlaczego?
W końcu...
No przecież ja nie jestem wielką damą.
No jaką nie, no jaką nie.
Ja, <laughs> ale nie wie.
Buziak wielki. Strasznie miło poznać.
Ale to buziaki dla całej fundacji.
A.
A co to są choroby? Pokonuje mózg, głowa.
Oczywiście, że tak.
Oczywiście. Prawda? To źle powiedziałem coś?
Dzięki specjalnie przygotowanej stronie internetowej Znowu dobro urodziło dobro. Internauci ufundowali pani Katarzynie ugul, czyli specjalne urządzenie do rehabilitacji, a pracownicy fundacji przyjechali osobiście urządzenie zainstalować.
Jest naszych dwóch terapeutów, to jest Robert, który zajmuje się u nas pracą w pracowni drewna i Michał, który prowadzi pracownię plastyczną. Jest jeszcze Krzysztof, który jest, jest naszym kierowcą na co dzień, wozi nas, załatwia wszystkie sprawy biurowe.
A dzisiaj maluję?
Dzisiaj maluję.
Trzeba odwrócić się. Skręcaj. Ale co, ja bym jeszcze rozkręcił trochę te wolę na dół.
Przyjeżdżając tutaj nie byłem przygotowany absolutnie na to, co tu zastanę. Myślałem, że sytuacja pani Kasi jest trudna, ale nie przypuszczałem, że aż tak trudna. Nie mam pojęcia, jak ta kobieta sobie tutaj radzi, daje radę yy, po wylewach, po, no, no, no w ogóle dla mnie to jest jakiś hardcore.
Wiecie co? Ja was wszystkich kocham i to jest cała moja synteza życia.
Pani Katarzyna nie tylko sobie radzi, ale cały czas tworzy. Ze swoim siostrzeńcem Bartkiem Gärtnerem i wokalistką Elwirą Sibigą właśnie pracują nad nowym, niezwykle ważnym utworem.
Musisz to robić głosem jak taka dziewczynka mała.
No.
Mhm. Okej.
Dwa zielone kamyczki, trzy perłowe guziczki, dwa brązowe kasztany, jeden...
Muzykę do tej piosenki pani Katarzyna napisała specjalnie dla wszystkich, którzy jej pomagają.
No, potencjał jest.
Każda z tych osób dostanie singiel ze specjalnej, limitowanej edycji. To będzie taki skarb.
Taki skarb, taki skarb.
Ja też mam skarb tak bezcenny i wspaniały i nigdy nie zamienię go.
Jest dwie opcje, albo buzię wkładamy, albo tutaj bierzemy.
Mhm.
Jaki piękny ogórek. Czy to jest klatka, w której mam siedzieć?
Tutaj będziemy, będziesz zamykana dzień w dzień.
ja, Ja będę, ale się sama dam zamknąć. Słuchajcie, to jest świetne. O.
Powolutku, powolutku. Mówię, nie spieszyć się powolutku, bo można sobie krzywdę zrobić.
Dobrze, gdzie jak strzała ręka, tutaj to idzie, a ta, a ta, ta idzie tak.
Aha.
No, to jest to. To będziesz mnie testował jak, jak kota.
Tak, tak.
<laughs> Dobrze.
Przyjadę i będę, będę, będę działać.
A ja wierzę, że jak już wstaniesz i pójdziesz, to już cię nic nie, zatrzyma.
Nie, ja, Ja, nic, nic. Słuchajcie, nie mam wątpliwości, dlatego że daliście mi narzędzia.
A jak będziesz zdrowa, to już ze wszystkim sobie poradzisz.
Zdrowie
To właśnie. No właśnie, prezesie.
Bardzo, bardzo, nie bardzo, tylko Marcinie, było cię bardzo miło poznać. Naprawdę, Kasiu.
Chłopie, tobie nadzieja.
Dobrze. Dobrze.
Już. Chłopaki, dziękuję. Mm, mm, to jest moja fundacja, tak? Mm, mm. Do zobaczenia, dziękuję bardzo.
Ja też mam skarb tak bezcenny i wspaniały i nigdy nie zamienię go.
Ależ dobra energia jest w tym domu. Państwo założy, zauważyli te relacje między tymi ludźmi, nie tylko między panią Katarzyną a panem Kazimierzem, ale w ogóle wszyscy, którzy tam są, naraz są dla siebie tacy dobrzy, tacy uczynni, tacy wspierający się. Musimy ten dom ratować. Myślę, że to jest ważne nie tylko dla pani Kasi i pana Kazimierza. Jeżeli państwo by chcieli nawiązać kontakt, proszę do nas zadzwonić. Mamy taki kontakt, dysponujemy numerem telefonu podczas naszego dyżuru. Na państwa zresztą można zawsze liczyć. Czy pamiętają państwo tego niezwykłego tatę, który za wszelką cenę ratuje swoją rodzinę? Piąty